Siema! Tu Krab Krabi. Dzisiaj gramy w, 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 w Ace of Space z nim. Siema, przywitaj się.
Siemano.
Oj, nie zdążyłem.
Killnął mnie.
<laughs> Lama.
Ja się killnąłem. Już wiem, gdzie on się skampia.
Olgierd jest moderatorem.
Obejdę go, wariacie.
Fuck off. Nie. Juhu. O, Jesus. O, widzę tam kto, chyba ktoś jest.
I, I ja to idę na to niebieskie. Na tą kulę.
Co tam idzie, ja tu gram. Nagrywam Frapsem. Kupiłem nowego Frapsa, mam już oryginałkę. Yeah. Więc możecie się pojawić, że pojawi się...
Mam killa, wariacie.
Możecie być pewni, że pojawi się dużo nowych gier. Bo milej się gra takimi.
Wejdę go. Chyba widziałem cię. A nie, to nie ty.
O, patrzcie, jak go weszłem, patrzcie!
Ile masz kili?
Jeszcze mało, ale już mam takie miejsce, że o Jezu.
Ja.
No co?
Mm.
Zmiana mapy! A się tak rozkręcałem, no weźcie.
Weź no, bez jaj no.
Dobra, dawaj do niebieskich, Olgi, szybko.
Już.
Dobrze.
Szybko i tutaj kampimy szybko.
Dawaj, dawaj, bo tu trzeba...
Jaka dziwna mapa.
Dzika mapa, ale jest fajna.
Ale beznadziejna, weź.
No jest fajna. Ja się nie umiem podsadzać.
Weź. Tylko jeden korytarz jest.
Dobra, weź. Bo tu trzeba się podsadzać tam na górę, Olgierd.
Czekaj, ja tutaj sobie stworzę... Umocnienia trzeba stworzyć.
Ja tam o coś takiego buduję, o, i sobie wejdę na górę za chwilę. O, ja sobie za chwilę tam wejdę na górę. O. Ale mi płynnie chodzi gierka. Ale tak mi nie chodziła. Powiem wam, że teraz jak czuję, to lepiej nagrywać tym Frapsem, tak z Bandicamem, a później tylko konwertować filmy, bo y, dużo więcej waży film Frapsem, ale łatw, ale później jak się skonwertuje film, to już jest dobrze. O Jesus man! Co ja zrobiłem? Dobra, to nie, to to już w ogóle nie patrzcie, co ja zrobiłem.
Biegnij, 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 biegnij.
Mam...
O, Jesus, man.
Mam killa.
Ale to jest dzika mapa, o ludzie. Widzę cię, Olgierd.
Mam killa.
Widzę. No co? Skąd? Skąd? Proszę was, skąd? What the fuck?
Mam killa.
Jesus, man.
Ja u nas jestem drugi.
A ja gdzieś tu ciskam. A ja to w ogóle będę ostatni, bo nikogo nie zabijam. Hm, jestem dobry. Hm, hm. Nie ta mapa, ludzie tam. Żeby mnie nikt tylko nie zepchnął. O, tam ktoś jest. Trójka. A ja im zepsuję schody i tak wejdę. Chyba wejdę.
Mam killa.
Um. No weź, Olgierd, gdzie ty jesteś?
Ja tutaj się kampię przy takim różowym.
A, kampisz się przy różowym. Nie no, to mi dużo dało, człowieku.
Kurde, nie widzisz mnie?
Spadłem, Jesus, feel the fa... Nie! Weźcie, że ja to wytnę chyba, nie. Co ja skminiłem, o ludzie. Ty, jaki tu dobrzy są ludzie, co oni tu kminią, jazda. Podoba mi się to. I like it. Like a bass, ludzie.
Jaku, ja u nas jestem pierwszy, mam trzy kile.
Dobra.
Ale mnie zdjął! O wariacie! Ale lagi.
Lagi ty masz? Skąd?
Znaczy ten, haki, co ja wiem.
A. No, to nie, to jest nagrane, zobaczycie. Skąd on mnie zdjął, to mi powiecie. Dobra, spoko? Napiszecie mi w komentarzach. A tu skąd? Skąd?
O matko! Wiesz co?
Man.
Nie dam wam.
Olgierd, ja chcę do ciebie. Olgierd, ja chcę do ciebie.
Co?
Ja chcę iść do ciebie.
To idź.
A gdzie ty jesteś?
Ja jestem na fioletowym. Na tych schodach.
Nie, dobra, idę do ciebie, nie ruszaj się. Bo mnie tutaj cisną, oczywiście. Człowieku. O, widzę cię, biegnę za tobą, Olgierd. Olgi.
Co?
Siema.
O Kuba, chodź tutaj. Nie, nie tutaj.
Idę.
Przez dół.
Tędy?
Oraj, bo tam jest... Mam killa, headshot.
Ja tu wbijam. Tylko na górę.
Na górę czy na dół? Co?
Na górę gdzieś idę. Kurde, zakopałem się.
Nie. Dobra.
Ojej, widziałeś gościa, gdzie on był?
O Jezus. O nie, chce mi się tam wchodzić teraz.
Tam, y.
Na robota tam.
Chyba gdzie ty?
Gdzieś tu się kopie w jakimś tym pomieszczeniu, to jest takie...
Kurde, ja mam cztery kile. Słabo.
A ja nie mam żadnego, podskoczysz?
Ej, zdjął mnie skąd? Tutaj był.
Jakiś kozak się kampi gdzieś.
Pana.
O, Jezus dostaje. Dobra, szybko wolno. Nie, ludzie, ludzie, proszę was, nie. Ten odcinek nie wiem, czy się w ogóle pojawi na YouTubie, bo lamie, lamie, lamie.
Mam killa, wariacie.
A, A ja nie mam w ogóle.
A, jestem pierwszy, tak jest. Kolejny headshot. Gdzie ty się lamusie skampiasz?
Yeah, bitches, kill! Kill, bitches! Nie, ale gdzieś te lamy tu są. Ja ich czuję. Za tym kamyczkiem są. O, widzę, że mi się...
Wariacie, ja tu odkryłem takie przejście.
Co odkrywaj, ja
Ale mnie zlagowało, że nie mogę się ruszać.
Nie wiem, no chyba to by było na tyle.
Kurde, jak ja spadłem.
Pożegnaj się, Olgi. Olgierd, pożegnaj się.
Czemu?
Akurat.
A, na razie.
Dziękuję ci, mam.
Ej, ty wyszedłeś?
Dziękuję ci.
Ciebie nie ma na serwie. A, jesteś, jesteś.
Dziękuję ci. Dziękuję ci. Nie też.
Deadlicie.